W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy warto kupić miecz 55, jak widzicie go teraz mam w ręce, no i na 1000 łapeczek mogę wam taki miecz rozlosować, żeby brać udział w losowaniu, musicie zostawić suba, łapkę w górę, komentarz swoim nickiem i pamiętajcie widzowie, bo 23 jest reset kodu, więc będziecie mogli użyć kodu ukośnik VUVI podłoga bądź VUVI, więc dostaniecie rangę star na 3 dni, więc myślę, że bardzo warto. Oczywiście, żeby brać udział w losowaniu, musicie dołączyć też do Discorda, użyć kodu. No i widzowie, jak będziecie chcieli generalnie tego teksturpaka, to na 600 łapeczek mogę wam dać tego teksturpaka, bo po ostatnim odcinku nie udało wam się wbić, więc liczę, że teraz wam się uda. No i widzowie, zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, to tak jak mówiłem na wstępie, dzisiaj przetestujemy miecz 55, jak widzicie tutaj mam w ekwipunku. No i ze mną dzisiaj jest Kushi.
Nie ma.
No i pójdziemy się poklepać, zobaczymy jak to będzie wyglądało, czy w ogóle warto. Kushi też ma miecz 55. Gdzie idziemy na początek? Weź prawy, prawy drugi, prawy pod spodem, prawy drugi, będziesz widział, to jest dużo osób.
Nie wiem, nie. Dobra, drugi.
Zobaczymy jak to będzie wyglądało.
Lecę.
Jezu, ale dostał hity. Tylko jestem niestety w kobłębach.
Czekaj.
O! Czyżby to będzie taki... Nie no, kurde, tak. Nie, dobra, bo ja nie mam usuwaczy pajęczyn przy sobie. Masz usuwacza może? Czekaj.
Nie, właśnie sam.
Dobra, mam już. O! Totem, już pierwsze totemy poleciały. Jezus, ci ludzie za dużo.
No, miałeś 5-4 w klatce. Nie, uważaj na niego, oni domek robią.
Nie, ja mam z nim soja, to mnie nie będzie bił chyba. Tak mi się wydaje, że on tylko ciebie będzie bił. On mi dawał ostatnio itemy.
No to właśnie w tym jest problem.
A, to są jego kumple chyba, dobra.
No tak. Oni zaraz będą mnie webować i będą mi domek robić.
Ale... No to będę cię ratował w razie czego, ale... Kurde, jak tak bije. Kurde, bym na kogoś przetestował. Najwyżej później pójdziemy jeszcze 1 versus 1, sprawdzimy jak to wygląda. Pod względem 1 versus 1, ale chłopowy takie hity lecą!
No no tak, to jest dobre.
Takie pokorne hity, jak ja go zabił, to chyba by mi... Jezusie, tylko oczywiście z pleców jakiś chłopczyk nie bije, no i mi zabrali killa. No ale trudno się mówi. Co ty robisz w ogóle? Bym powiedział moje ulubione słowo, ale nie... Nie powiem! O! Kurde, no i...
Kurde.
Ej, ale nie no. Generalnie wydałem chyba na ten miecz 10 bilionów, biliardów. No i kurde... No...
No oddaję, ale nie wiem.
Kurde, chyba bym powiedział, że to jest chyba... Od momentu, bo już nieraz taki odcinek nagrywałem, czy warto w ogóle taki miecz kupywać jeden z lepszych, no to chyba... No... Ale to chyba najlepiej chyba wychodzi ten miecz, jak mam być szczery. Bo też na starych dropach nagrywałem, ale teraz jakoś takie...
Aha, domek mi robią.
Są takie hity. Czekaj, uratować cię?
Ta, ratuj, ratuj.
Czekaj, zjem koksa i cię odkopuję. Masz, masz, masz.
Dobra, dzięki.
Spoko.
Tak leciałem, dobra, to. Bo oni są tak na mnie napaleni.
No generalnie, no nie odkopałbym cię, nie? No ale osoby, które tam są, no to też jakby mam z nimi soja, więc odkopuję cię tylko na poczet odcinka, tak to bym chyba nie pomógł. Ale dobra. Dobra, tu bierzemy chłopa w plecy! To ten mi padł! No nie, dobra.
Proszę, dajcie mi go zabić, pokorniaki! Kurde, tak blisko było, ale sobie uciekł, ale nie. Szczerze to jakoś...
Nie, jeszcze dalej.
Szczerze jakoś tak bym powiedział... O! Kolejny!
Dawaj go wbij.
No nie, wszyscy się wbili na mojego O kurde, umieram!
No też umierałem.
Ale dobra, założyłem totemik. Ale jest dobrze, moim zdaniem, no kurde, zaskoczył mnie ten mieczyk, bo jak kupiłem ten mieczyk, to jeszcze ani razu z nim się nie poszłem klepać, to jest taka pierwsza klepa.
Tak, są dobre. A ile on kosztował?
Pamiętajcie widzowie, że na 1000 łapeczek losuję ten mieczyk, więc myślę, że warto zostawić tą łapeczkę. Co? Powtórz, pomóc ci?
Nie, ile on kosztował się pytam.
No, chyba 10 miliardów na niego dałem. Ale i tak ten chłop, którego kupowałem...
A ty go?
No prawdopodobnie i tak przepłaciłem, ale od chłopa, którego kupowałem, to i tak mi dał niższą cenę, bo za 12 go wystawił na rynku. A postanowiłem, kurde, kupiłem sobie jakiś mieczyk na odcinek, tak sobie pomyślałem na spontanie, bo trochę postałem sobie na awku, no i jakoś tak wyszło. No i sobie kupiłem. Ale i tak wiedziałem, jak ja go kupiłem, to od razu wiedziałem, że i tak go dla widzów rozlosuję. Ej, dobra, bo ten chłop mi dał w pierdziel taki malutki. Kurde, chciałem z takim jakimś słabszym graczem jak to wygląda, ale kurde, chłop cały czas mnie muruje.
Gdzie jesteś?
Prawy pierwszy.
Bo pierwszy lecę.
No nie, no chłop cały czas mnie muruje, no <laughs> i chłop mi domek robi, no czy on naprawdę myśli, że mi domek zrobi?
Aha, bo ten borówka to nie. Lepiej od niego z daleka.
Dobra, to nie wiem, chodźmy może gdzieś dalej, tam gdzie są może jakieś inne osoby. Nie wiem, Tutaj koło środku, albo ty jesteś tu na środku. Kurde. No nie, no i chłopy...
No to byłem.
Oj, no i uciekł, ale dałem mu chyba jednego kryta, to chyba mu 4 HP zabrałem. Nie wiem, czy dobrze, nie wiem, czy mi się dobrze przywidziało, ale no...
Ale też...
Jak mam być szczery, no to... Bo generalnie, żeby zrobić... Poczekaj chwilkę, Kushi. Żeby zrobić generalnie ten mieczyk, to musicie mieć dwa te, jak to się nazywa? Dwie róże, a róże, jak wiecie, no to tylko z Metina można zdobyć. O! I kolejny uciekł.
Nie, cztery są potrzebne.
I... 4, no to tym bardziej, no to 4 róże, a róże no naprawdę ciężko się zdobywa, więc...
Cztery.
Moim zdaniem ten mieczyk jest taki dość atrakcyjny, że ciężko go zdobyć. I myślę, że dużo osób go na serwerze nie ma, jak mam być szczery. Tak, no nie wiem.
Miecz wywalił, miecz wywalił. Mam miecz niego. Chodź, chodź, bo witam ci go. Chłop miecz wywalił.
No to zaraz mi dasz.
Ten typ.
Jaki mieczyk miał?
Legolasa.
No to możesz dać, <laughs> to się rozlosuje na jakimś odcinku.
Chłop, co miecz wywalił. Cicho, bo się ten pokorny da.
O!
Bij go.
Nie no, bij, bij, bij go.
Aj. Hop tego miecza, dalej szybko. A nie wiesz, że jest w moich łapach.
Kurde, a już ja myślałem, że go zabijemy, nie? Czekaj, a ja mam siłkę.
No tak.
Dobra, dawaj gdzieś może dalej, bo tutaj jest taki trochę nierówny teren.
Chodź. Lewy lapis ci rzucę ten miecz.
Lewy.
Lewy, czekaj, lewy lapis. Lewy górny tutaj, taka platforma jest, chodź tu.
Dobra, widzisz mnie? A czy wy jeszcze wyżej chcesz? Czekaj.
Nie, niżej, jakby tak po środku.
No to jestem lewy lapis jestem, chodź na lewy lapis rzucisz mi. To widzicie, tutaj jeszcze donajcik. No Jezu, życie.
Gdzie?
No lewy lapis jestem, lewy pierwszy.
Gdzieś nie widzę.
Tak, lewy pierwszy?
Czekaj.
Lewy lapis. To jest góra.
Ala... Dobra, ja jestem kwarc, jestem idiotą. Czekaj, gdzie to są w ogóle lapisy? Dobra, później mi dasz ten mieczyk, trzymaj go jeszcze na razie w Enderchestie. Ej, prawy pierwszy chodź, chodź prawy pierwszy, to jest jakaś fajna klepa.
Chociaż lecę.
O! Jak widzicie, no kurde, na dwa hity, nie? Niby bijemy go w trójkę i hity stakują, ale kurde, prawie go zabiliśmy, nie no. Szczerze, no to chyba z tych wszystkich mieczy, które robiłem recenzję, no to chyba ten miecz jest moim zdaniem, no chyba najlepszy. No on ma dobrego seta, ale no jak na takiego seta, no to moim zdaniem i tak mu daje nawet dobre hity. Bo ja też oczywiście całego seta 44.
Oj, bo to jest 54.
O, kurde. Ale no na takich ludzi, co mają przykładowo seta 50, no to kurde, no 4 hity, no i chłop umiera tak naprawdę. Ale to jest fajna klepa, fajna, fajna to jest. Jezu, dobra, zjedzmy se koksa. Kurde, nie chcę tak ryzykować, bo nie chcę się wywalić z tym mieczykiem, bo jednak, no mieczyk jest, no kurde, drugi najlepszym mieczem, nie? A chciałbym wam rozlosować ten mieczyk, a tutaj są ludzie, co cały czas domki robią, więc jest trochę taka nieciekawa sytuacja. Ale widzowie, naprawdę, nie? Kurde. O! No i chcę, kurde, uciekłem do te uwięzienie, które, no ten perk uwięzienia, co mam na 5 sekund. Gdzie ty jesteś?
Ja. A ty gdzie jesteś właśnie? Bo ja miałem się pytać ciebie.
Prawy pierwszy, znaczy pod spodem, tu na dole.
No ja też tu jestem.
Czekaj. Kurde, o, kurde, tak blisko było.
Nie, to
Kurde, wbiłem się do nich, ale nie chcę, bo tu jednak mam z nimi soja. Nie wiem, spokorni tam.
no nie masz. Oni ciebie jeją. No nie, bo oni są napaleni gościu, bo mają typa w kratce, nie?
No nie, no właśnie, to tak, no nie wiem, już kiedyś...
Ja rozkopię tego typa.
Dobra, Wala, no nie rozkopuj go, daj spokój, chodź pod miodek może, tam się coś będzie ciekawego działo.
No dobra.
Pod netherite, a nie, dobra, to nie chłop ucieka od razu. Ale no tutaj na prawo, na lewo, na netherite, tutaj jakieś poddymianie jest.
Na lewo? Dobra.
Tam gdzie ostatnio! O! Kurde, na dwa hity go prawie zabiłem. A teraz mi tu chłopczyk dojeżdża. Ale ja mu pokażę zara. O!
Gdzieś mi nakopał.
Totem! Proszę!
No kaj ty jesteś?
Kurde, no nie no.
Ja cię nie widzę na netherite.
Nie, nie na netherite, na koło miotku mówiłem na prawo. Byłem na netherite, ale...
A.
Uciekłem. Ale generalnie nie wiem, czy widzowie zauważyliście, ale na Minestarze sety nie padają teraz od aktualizacji.
Dobra, jestem tu.
Nie wiem, czy oni po prostu są taka duża rzecz niezniszczalność, że już set nie pada, czy po prostu oni zrobili to specjalnie.
Specjalnie bo tego, bo jak masz szarpnicę chyba na mieczach, to wiesz, one szybko psują seta po prostu.
To jest fajnie. Pamiętajcie widzowie, że 23 jest reset kodów i będziecie mogli odebrać stara na 3 dni z kodem VUVI i podłoga, więc myślę, że... O!
Dawaj go.
Kurde, se uciekł, ale mocny jest ten mieczyk.
Nie wiem, jestem ciekaw, jak on wyleci.
Teraz jeszcze seta zrobić lepszego.
No tak.
No i kurde, zestawik.
Mi się wydaje, że jak już masz full seta Dionysisa, to normalnie wyrabiasz od tego, od 55, ale...
Kurde, wszyscy uciekają. Ej, może chodźmy w jakieś stronę miejsca, pójdziemy 1 versus 1, takie, żeby przetestować te hity. Tutaj jest wyżej.
Ale że do końca czy do temu?
No, i tak byśmy sobie oddali, więc obojętnie. No po prostu ja powiem stop to stop. A jak ty powiesz stop, to ci nie będę bił.
No dobra. No spoko.
To czekaj, ja sobie tu wypiję siłkę, bo mi zaraz padnie. Bo kurde, no tak ciężko pójść z nimi tam 1 versus 1, bo oni cały czas uciekają, a chciałem mniej więcej zobaczyć, jak tutaj... Jak to hity to wyglądają, nie? Nie?
No dobra, same hity.
No, generalnie hity są dobre. Chłop tu pisze, kiedy nowa Eda, no nie wiem, mam nadzieję, że jak najdłużej nie będzie nowej Edy, więc dawaj, chodź tu.
No dobra.
Dobra, już, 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 dobra, wystarczy.
Dobra, dobra, dobra.
Ale jeszcze raz pójdźmy, bo kurde, ja generalnie mam problem z myszką i mi scroll nieraz zacina i się bałem, że nie zescrolluję na totem, ale poczekaj.
Dobra, spoko.
Ustawmy sobie inaczej ekwipunek, żeby mógł mieć więcej totemów. Pijemy siłkę jeszcze raz, nie? Bo naprawdę, no kurde, jest ciekawie. Czekaj, taka weź nie bij mnie, daj ci, dam kilka krytów, zobaczymy, ile ci zabieram HP. Najpierw ci zbiję, żółte HP ci zbiję i teraz masz pełne.
Dobra, dobra.
Więc, no 3,5 HP mu zabrałem, on ma taki set jak ja, czyli że całe 54, więc tak na... O Jezu, jakiś bambik, uważaj.
Wiem, wiem, wiem.
No i tutaj...
On ma tora ten typ, Saga.
Wiem, wiem, wiem.
No i temu też nawet pokażę.
No ale kurde, hity mu daje dużo, no ale i tak się wyrabia.
Wydaje. No ta.
Ale kurde, dobra.
No, możemy sprawdzić, na ile mi ten totem zbijesz, dawaj.
Wiesz, oni się podniecą, jak ci totem zbije, ale patrz, no. Na 5 HP, na 5 hitów, na 5 krytów zbiłem totem. Przypominam, że set 40, 53 to jest 54 to jest trzeci najlepszy set, tak?
No. Nie, 54.
No i na 5 hitów, no to moim zdaniem jest to dobra. Dobry ten.
A jak bez Hoxa, no to gość, to hopa na jakiś...
No bez koksa to już w ogóle, nie? Tu ludzie lubią sobie zapomnieć kogoś. Dobra, dawaj jeszcze tutaj szybka taka klepa mała, no i to będzie koniec odcinka, bo już odcinek trwa z 11 minut, więc trochę długo.
Dobra.
Więc pamiętajcie, kod VUVI i podłoga 23 reset kodów.
Uważaj, VUVI!
A co, ktoś przyszedł?
Żeś elektry założył? To ktoś przyszedł, nie dość, że to... Nie dość, że ktoś przyszedł, to jeszcze żeś elektry założył.
Jezu. Ta, kurde, no ze stresu, bo to jak na innych serwerach się klepiemy, oczywiście na Duelsa, na Majstarze, no to jak wiesz, tam itemów się nie traci, to jest inaczej, nie?
No.
A tutaj jak się traci item, to jednak jest mały stresik. Dobra, ja myślę, że już wystarczy taki odcinek, widzowie, możecie napisać w komentarzu, jak ktoś dotrwał do końca.
No.
Miecz 55, no to będziecie totalnymi szefami, więc widzowie, już będę kończył, zapraszam was widzowie na Discorda, no i elo!